Hey, I could do that. Why doesn't the dragon just torch Ripto?
Hunter, you can't even keep track of your running shoes. How can we trust you with fourteen talisman? If you come across any orbs, they're important too, but I'll tell you about them later.
Okay, no problem. I'll collect a few talismans, give Ripto the old hot foot, and be in Dragon Shores by lunchtime.
Słoneczny las. Letni las! Kurczę, jak mówię, mylę się strasznie, kurczę, przez to model trzy i tak dalej. Auto zapisywanie, trzy kropki. Ale dobra, tak, mamy właśnie, już jesteśmy właśnie w letnim lesie i to jest jeden z jakby głównych światów w tej grze. I z niego będziemy mieli dostęp do jakby podświatów, poziomów i tak dalej. I tak, teraz właśnie zebrałem takiego oto niebieskiego motyla, który był uwięziony w butelce. Otóż niebieskie motyle z kolei służą za życie. Widzicie, Sparx go zjadł i no, na wskaźnik, no, na wskaźnik życia podniósł się o jeden. U stary! Okej, tu jeszcze może tak trochę poszwędam, może coś tam jeszcze zbiorę jakieś tam klejnoty, bo jak mówię, no wszystkie jednak chcę w tej grze zebrać, jak mówię, jednak chcę to wszystko przejść na te całe sto procent. Teraz mi się to udało, więc czemu nie, mia-, nie miałoby być drugiego razu, pojęcia nie mam. Bo jakieś jeszcze są żółte motyle. Jakby żółte są tylko źródłem zdrowia. Jakby żółte pochodzą właśnie z takiego oto zwierząt. I też jak się nie mylę, jeżeli zabijemy dziesięć takich zwierząt, to dziesiąty zawsze po sobie też zostawi niebieskiego motyla. Nie jestem pewien, czy tak jest, ale coś tak mniej więcej to chyba tak było. Nie pamiętam do końca jednak jak konkretnie. Tutaj coś... Nie, niczego, niczego chyba nie pominąłem. Nie, to owce już oszczędzę. A więc podejdźmy do Elory.
Spyro, this is the homeworld called Summer Forest. There are portals to many of the Avalar worlds around here. Unfortunately, Ripto has taken over the castle, and we need your help. Start by retrieving the talismans from each of the worlds you go to.
Okej, cały czas jest mówione o tym, jaka jest nasza misja. Teraz właśnie jest misja taka, że musimy zbierać e, talizmany. No też było w scence mówione, że no, że niby te kule też są ważne, ale do nich się dojdziemy, no jednak do nich dojdziemy w tej grze trochę później. Teraz najważniejsze są jednak póki co talizmany. Tak, żaby też są takimi właśnie mniejszymi stworzeniami, które mogą po sobie zostawić motyle. No bo jak wszyscy wiemy, jeżeli kogoś rozerwiesz, to zawsze z niego będzie motyl. Okej, to takie schody i na górze... O, skąd się wziął Hunter nagle? Szybki jest. W końcu to gepard.
Hiya, Spyro. Ripto smashed this bridge, so I guess you'll, you'll have to glide across it. Press X to jump, then press X again while you're still in the air to glide.
Tak, on mówi teraz o locie, no który już wam pokazałem, że tak można, że jak to się robi i tak dalej.
I tak, no to mamy taki oto zniszczony most. Jak mówię, w kurczę, w każdej grze komputerowej są zniszczone mosty. I to w Spyro, i w Lefcie, i tam w Earthbound, i w czym tam innym jeszcze, nawet nie, nie śmiem, kurczę, tego zliczać, bo naprawdę... Czemu tyle tego tak jest, pojęcia nie mam. No tu znowu było?
Sparx, the dragonfly following you around, is your health indicator, Spyro. The brighter he is, the more hit points you have.
I właśnie to też powiedziała o tym, o czym już ja zdążyłem powiedzieć, czyli o Sparksie i tym, że jest on wskaźnikiem zdrowia u Spyro. Okej, to mamy kolejny portal do, do drugiego poziomu, czyli e, źródeł bożków. Jak pamiętam, to tak to się tłumaczyło. Ale tam nie wejdziemy dzisiaj, tym się zajmę kiedy indziej tak naprawdę tym poziomem, bo jednak chcę dzisiaj zaliczyć jeszcze inny poziom poza, e, no, poza Krainą Błysku i no, jakby no, tą częścią letniego lasu. E, coś tam chyba było, czy nie? Ja nie mi się chyba tylko wydawało. Pamiętam, że gdzieś tutaj właśnie jest gdzieś umieszczony, o chyba to właśnie tutaj, tak jest właśnie malinowy klejnot, jak mówię, najrzadszy e, typ klejnotów w całej grze. A czy nie, czy, czy to jest do końca malina, a na pewno to nie jest fiolet, czy coś takiego. Znaczy to nie, to nie jest ani fiolet, ani róż, więc ja sobie się to nazywam maliną, nie wiem czemu. Coś tu jeszcze jest na dole? Chyba już nie, więc teraz może podejdę tam do Huntera, kurczę. Teraz nagle tu się dostał jakimś sposobem i go wcale nie widziałem przy okazji. Naprawdę jest szybki.
Hi, Spyro. You look like you're pretty agile. Let's try putting it to a test. See if you can get up this first step. Press X and hold it down to get more hang time.
Okej, Hunter nam teraz, nas teraz poddaje testowi, jakby test naszego skakania.
Okay, not bad. Now to make this next jump, you'll have to glide.
Test na skakanie, tego typu rzeczy.
Press X to jump, then press X again at the top of your jump to get the maximum glide distance.
Okej, teraz Hunter zaleca, zaleca przy kolejnym skoku właśnie lot, ale jednak ja po prostu wykonam skok zwykły z szarży i to też się udało.
Nice job! Now try to do a hover. Press X to jump, then press X again to glide. Then when you reach the end of your glide, press triangle to hover. Hovering will give you extra height and distance.
No, to, to właśnie to całe wzniesienie za pomocą trójkąta, pod koniec to, o, tym, o tym też teraz właśnie Hunter wspomniał, ale tutaj właśnie jednak mogłem skoczyć się i bez pomocy tego e, wzniesienia się pod koniec. Okej, więc idziemy dalej.
Very good. Now for the hardest leap of all. You'll have to give this one everything you've got. Get a walking start, jump, glide, and hover just before you get to the edge of the platform. Don't forget to press forward on the D-pad or analog stick when you hover.
No, tu też oczywiście nikt sobie nie zdaje sprawy, że są też emulatory i się gra na klawie i tak dalej, ale już wiecie. W końcu to nie było zamierzone. Tu też mi się udało bez wzniesienia, więc nic trudnego.
Wow, you're a pretty good athlete. If I hadn't lost my running shoes, I'd take you on for real. For now, here's an orb for your collection.
Znaczy, no niby nic trudnego, a pamiętam, że kiedy byłem młodszy, to z tym skokiem miałem duże kłopoty, szczerze. Nie mam pojęcia czemu, ale naprawdę to nie jest takie trudne. I Hunter za zaliczenie testu na skok, na skakanie i tak dalej, dał nam kolejną kulę do naszej kolekcji. A więc to wszystko, co póki co mogę tutaj zrobić. O, właśnie widziałem jeszcze Moneybaxa, który został z tamtego jakby zamku, czy co to jest, wywalony. Więc co powiesz?
Uh, sorry, Spyro. I'd love to teach you to teach you how to swim underwater, but not as much as I'd love to take your treasure.
A, oczywiście, ten cały czas chce skarby i klejnoty i tego typu rzeczy. Tak, teraz ich pięćset w zamian za nauczenie nas pływania pod wodą. Jednak, jak, no, jednak jak on mówi, no póki co nie mam jeszcze wystarczającej ilości klejnotów, więc musimy sobie to póki co odpuścić. A póki co wejdziemy sobie do tego portalu do Colossus, czyli Kolosu. Kolejny poziom, do którego portal możemy znaleźć w letnim lesie. A więc wlatujemy i najpierw cutscenka. Pff, nie wiem czemu to beczenie kozy pod koniec mi zawsze bawiło. Przecież to jest koza! Kozy beczą, to jest dla nich normalne, a mnie to kurczę bawi, nie wiem czemu. To tak jakbym na przykład, nie wiem, śmiał się z tego, że człowiek umie mówić. Chociaż gdybym tak to już był jakiś człowiek na miejscu tej kozy, to pewnie na końcu by walnął jakąś puentę, coś takiego, naprawdę, nie wiem. Tak, tu jest parę klejnotów za nami. I tak jakby co też poza ekranem, poza wizją też zmieniłem tryb kamery na aktywną, czyli taką, która zawsze szybko wędruje za plecy Spyro. Po prostu z taką kamerą mi się gra znacznie wygodniej, więc... No jeżeli ktoś właśnie tak się zastanawia z tą kamerą, to dlatego właśnie się ona tak nagle zmieniła, że teraz się tak szybko obraca. Okej, więc może już pogadajmy z tym oto jakby mnichem, tak, taki właśnie jakby mnich, taki... Taka jakby świnia, bo taki ma trochę, wiecie, świński ryjek. No widzieliśmy, że ma, że ma on kłopoty z tym samym, z tą samą wielką stopą, czy to jest jakiś yeti, coś tam, co nam powiesz?
A Yeti has been rampaging around our home, but we've managed to trap him by shutting all the doors.
Harry.
If you talk to the other brothers, they will open the gates and guide you to him.
Tak, mowa o Yeti. Ten Yeti, no mówią, że mają go uwięzionego w klasztorze, czy w takim, no, podobnym miejscu do klasztoru i tak dalej. Ale oczywiście, no, oni woleliby, żeby on tam, żeby go tam nie było, więc, no, czekają na nas, aż my z tym Yeti coś zrobimy. A więc idziemy już naprzód i mamy pierwszych przeciwników w tej planszy, czyli takie oto właśnie kozy. No, które mniej więcej widzieliśmy na cutscence. Wow! To było dziwne.
Jakiś taniec z kozami, nie wiem, tak to wyglądało, że takie okrążałem, tak dalej. Tak, e, kozy można zabić albo ogniem, albo szarżą. One są na wszystko podatne, więc no nie jest tak źle. Tylko też tak pilnujcie, że... Pilnujcie tego, że jak one w was biegają, to żeby was nie uderzyły od boku, bo wtedy jednak was zranią. Nawet jeżeli biegacie, więc taka drobna uwaga.
By concentrating, I should be able to open this door for you.
Wszyscy mają jakieś takie skromne imiona, jak na mnichów, no to jakieś Harry, Ernie i tak dalej. I tak, widzimy, że oni chyba potrafią telekinezę, z tego co widzimy, że potrafią e, podnosić bądź e, w jakikolwiek e, sposób poruszać się czymkolwiek za pomocą siły woli. Całkiem ciekawe. I tu jest kolejny przeciwnik nowy, taki oto wielki jak, który się e, toczy w naszym kierunku, jeżeli tylko nas zauważy. I jego można załatwić tylko ogniem. Jak zresztą widać, no jak mówię, po prostu to jest e, też e, zbyt duży przeciwnik, żeby na niego szarża podziałała. Okej, to jest znowu jakiś kolejny mnich, jakiś brat.
Who needs a key when you know how to chant like this?
Brat Clive. Łajajajaja. To jest takim... Mi to zawsze podoba, jak oni właśnie te... Jej używają tej całej telekinezy.
Enemies like those yak are too big to be charged. Your flame attack should easily take care of large enemies.
Oczywiście Zeo mówi o tym, o czym ja już zdążyłem powiedzieć, więc... Eh. Okej, ta koza jest dziwna, za chwilę wam pewnie pokażę czemu. Nie wiem, ona jakby uderzyła w nic. Widzieliście, tu przecież nic nie ma, tu nie ma żadnej, nie wiem, niewidzialnej ściany, ona jakoś, jakoś w nią uderza i... No i po prostu stoi w miejscu, że wiecie, odreagowuje na to wszystko. A to bo jeżeli będzie to tak, to, tak stali na dole, to ta koza oczywiście jakby tak będzie próbowała w nas wbiec, ale po prostu wiecie, ona tutaj nie da rady wbiec, tylko będzie tam stała na górze, cały czas tam będzie biegała w miejscu. Taka dziwna rzecz, o której no może jednak warto pamiętać, jeżeli ktoś no... Jeżeli komuś takie rzeczy chcecie pamiętać. Ten jak nas nawet nie widział, co jest co, całkiem interesujące. Eee, Okej, jeszcze tutaj chcę to zniszczyć, proszę bardzo. I znowu Zeo?
Each time you defeat an enemy, it will release a spirit particle. The spirit particles will activate the power-up in that world. If a power-up is inactive, you need to defeat more enemies.
O tym też mówiłem Zeo. A tak, to będzie kolejny nowy dopalacz dostępny, jeżeli zabijemy jedenastu przeciwników. Jeszcze, no, z tym dopalaczem do czynienia nie mieliśmy, to nie będzie super lot, tylko coś innego. E, Okej, tylko jeszcze tutaj trochę rzeczy zbiorę, wiecie, klejnoty, standardowe rzeczy i tak dalej, bo też, no, ten poziom może jednak za jednym zamachem ukończyć się w stu procentach, więc... Wiecie, teraz go ukończę, żeby potem nie musiał do niego wracać. Tu coś było? A już nie, już były tylko tutaj takie dwa stopnie.
Hey, look What I can do.
No pokaż, co potrafisz. No to samo co reszta właściwie. Coś jeszcze powiesz?
How can you be sure I really exist?
Eee, interesujące, że on to powiedział? Nie wiem, czy oni wyznają to, że mogą być iluzją? Nie wiem. Zresztą potem pamiętam, że jeszcze chyba właśnie od nich padają jakieś inne dziwne teksty, jak pamiętam naprawdę. No jak mówię, często muszę wycinać, bo jak mówię, czasami tak ten dźwięk trzeszczy na parę sekund i no to nie jest zbyt miłe dla ucha i chcę, żebyście wy tego jednak no, no nie słyszeli po prostu.
Remember Hunter's advice. You will glide farthest if you press the X button at the very top of your jump.
Tak, pamiętam poradę Huntera, użyj Q czy X podczas skoku, żeby się wznieść w dół i polecieć i tak dalej. A, wszystko to samo. No serio, gra nam trzy razy przypomina o tym, że możemy latać, naprawdę. Dwa razy nam to przypominał Hunter, teraz jeszcze przypomina nam Zeo. Czemu? Nie rozumiem tego. Słyszałem za pierwszym razem, gro. Akurat jest dziesięć przeciwników, jeszcze jeden i będzie dostępny ten cały dopalacz. O i tutaj się przyjrzymy może. No, to jest to całe Yeti, o którym była wzmianka, które też widzieliśmy w cutscence i tak dalej. Z nim mnisi mają kłopoty.
Even though I'm a vegetarian, I think you should kill that Yeti. He's pretty tough, though. In fact, I'm not so sure you're up to it.
To jest dziwne, on mówi kill, a jest napisane torch, czyli jakby podpalić. A wiecie, kill to zabić i tak dalej. Okej, więc no wypadałoby go coś z nim tam zrobić, może to będzie mini boss czy coś? Tyle z mini bossa.
I thought the Yeti was tougher than that. I guess he was all bark. <laughs> I was just guarding our sacred talisman to make sure the Yeti didn't eat it.
Ale przyznaję, mnisi są całkiem zabawni w tej grze. <laughs> Całkiem ich lubię. I otrzymujemy talizman Kolosu. Czy tam Kolosa? Kolosu się wam mówi.